Witam serdecznie i zapraszam do wysłuchania czytań, yy, czytania na miłość na wakacje na lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To będzie czytanie dla byka, ale nie tylko dla osób, które mają słońce w znaku byka, ale również ascendent i księżyc oraz planety osobiste znaku byka, czyli Merkury, Mars i Wenus. Wenus odpowiadającą za miłość. Więc tutaj warto też posprawdzać dla siebie te planety. Rozkład pokazuje dwie strony relacji. Pozostawiam dowolność, którą stronę widzicie jako siebie, a którą jako swojego partnera. Moje założenie jest takie, że najpierw tu po prawej stronie kładę waszego partnera, tutaj was. Ale to jest czytanie ogólne, więc jakby wiecie o tym, że może być, może być różnie. Albo na przykład dwie osoby spod tego samego znaku. Okej, chyba wszystko tak tytułem wstępu. Byk w miłości, lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co ta osoba wnosi do relacji? Szóstka mieczy. Co myśli? Gwiazda. Co czuje? Ósemka kielichów. Tu jest oddalanie się mentalne i emocjonalne. Działanie, siła. Co nieujawnione? Dziesiątka kielichów. Ok. Takie rozbieżności tutaj mamy, ale zaraz będziemy sprawdzać. Druga strona relacji. Dwójka mieczy. Też jest rozbieżność. Też są wątpliwości. Piątka mieczy. Ósemka buław. Paź buław. Paź mieczy. Co was łączy? Czwórka kielichów. I co was dzieli? Kapłanka. Hmm. Jakaś tajemnica może was podzielić lub ujawnienie tej tajemnicy, wyjście na jaw, jakieś wyjście na jaw tajemnic, jakichś ukrywanych spraw. To są też, to jest też kobieta, czyli taka kobieca energia właśnie w ukryciu. Czyli albo ktoś się spotyka z kimś potajemnie, albo pisze, bo tu jest też właśnie taka korespondencja czy kontakt na odległość, albo macie jakieś właśnie ukrywane um, relacje z kimś, kto, których nie, nie ujawniacie przed partnerem lub partner przed wami.
Tak jak powiedziałam, w obu, po obu stronach mamy taką, takie rozbieżności, takie rozterki, ponieważ tu mamy oddalanie się takie i mentalne, i emocjonalne, gdzieś tak jakby ktoś chciał spokój uzyskać, jakby go coś męczyło i chciałby się mm, zdystansować. Ale y, są też karty bardzo dobre, bardzo dobre. Gwiazda, siła, fantastyczne karty Wielkich Arkan, do tego dziesiątka kielichów. To tak wygląda, jakby ktoś potrzebował na ten czas takiego, takiej swobody dla siebie, takiego, takiego czasu na y, spokojne przemyślenie, na nieemocjonowanie się, ale jakby wierzy i działa w tym kierunku, że to się poukłada, wierzy, że z tego może być piękna relacja, że przyjdzie na was czas, bo karta siły mówi o tym, że wszystko w odpowiednim czasie, w odpowiednim czasie, czyli w czasie, kiedy jesteśmy na to gotowi, kiedy jesteśmy dojrzali, kiedy jest jakby odpowiedni klimat do tego, żeby się relacja fajnie potoczyła, jak również w pozycji głowy jest karta gwiazdy, czyli wiara w to, że, że to się szczęśliwie poukłada, dosłownie szczęśliwie się poukłada. Natomiast chyba w momencie, kiedy... Przepraszam. Wracam do nagrywania, bo przerwało mi połączenie i nie pamiętam oczywiście, na czym skończyłam, natomiast będę kontynuować, być może przypomnę się, w jakim miejscu byłam. Wątpliwości jednej ze stron dotyczą jakiegoś poczucia, że ta druga strona ich zraniła, że się zachowała nie fair, że jest nie w porządku. Tak właśnie takie poczucie pokazuje karta piątki mieczy, że ktoś za moimi plecami coś robi, że to nie jest w porządku, że być może właśnie coś ukrywa albo zachował się po prostu, no nieelegancko, to jest takie jeszcze, jeszcze ładne określenie, po prostu zostawił mnie na lodzie albo po prostu zachował się arogancko lub, lub w jakiś sposób mnie skrzywdził, czy odezwał się nieodpowiednio, sprawił mi przykrość. Myślę, że jedna ze stron bardziej się pokazuje jako ta, która chciałaby rozmawiać o tym, która chciałaby coś robić, coś działać. Ta druga strona jakby ma tą wiarę, że tutaj się może poukładać, że to jest prawdopodobnie przejściowe, że teraz potrzebuje sobie coś przemyśleć, natomiast być może mniej coś, mniej robi w tym kierunku. Natomiast tu się pokazuje, że yy, Jedna z osób obserwuje sytuację, próbuje coś robić, próbuje coś działać, natomiast widząc jakby taką, taki brak działania, brak jakiegokolwiek tutaj zaangażowania z drugiej strony, może też mieć wątpliwości. To wszystko, tak jak powiedziałam wcześniej, może wynikać z takich cichych dni, z, takie, z takiego obrażenia się jednej strony na drugą. Teraz ta druga być może chce wyciągnąć rękę, chce się spróbować porozumieć, ale ten, ta osoba jest urażona. Tak? Mówię tak bardzo ogólnie, nie mówię wy czy wasz partner, tylko po prostu mówię tak bardzo ogólnie, bo tak jak wcześniej wspomniałam, może to dotyczyć albo jednej, albo drugiej strony. Jaka rada dla was? Karta kochanków to jest karta podjęcia decyzji, jako rada. To jest oczywiście karta takiej mm, przeznaczeniowej miłości, romansu, flirtu, czegoś, co jest początkiem relacji no, takiej danej od wszechświata. Natomiast tutaj jest etap dokonywania wyboru, czyli mogę to wykorzystać lub nie, mogę to przyjąć lub nie. Wiadomo, że czasami podejmujemy decyzję o wejściu w związek z różnych przyczyn i nie musi być to wcale taka przyczyna, że czujemy, że to jest to właśnie, że to jest ta, ten bliźniaczy płomień czy bratnia dusza, tylko że po prostu mamy jakieś takie racjonalne na przykład argumenty, tak? Więc tutaj wybór należy do Was, ale jak powiedziałam, nie widzę tutaj w tej relacji na tyle dużego kryzysu, żeby tu miało być jakieś rozstanie. To jest raczej czas takiego, yy, takich cichych dni, takiego obrażenia się ze względu na to, że być może ktoś coś ukrył czy ukrywa yy, i, i, i więcej żyje jakby tak yy, swoim życiem niż, yy, niż otwierając się przed partnerem. Co karty pokazują dla byków, które są singlami? Osiem monet, koło fortuny, królowa buław, trójka mieczy, śmierć, cesarzowa. E, tutaj może być y, sytuacja, kiedy bardzo się staracie kogoś poznać lub poznajecie kogoś w pracy. W pracy albo przy pracy, tak? Ósemka monet o tym, o tym mówi. Ósemka monet mówi o dużym zaangażowaniu, czyli nie wiem, rejestruję się na różnych portalach randkowych, wychodzę gdzieś, gdzie można poznać nowych ludzi. Mówię do znajomych, że jeżeli znacie kogoś, kto jest sam, kto powiedzmy szuka partnera, to oczywiście jak najbardziej poznajcie nas. Czyli to jest takie zaangażowanie z jednej strony. Natomiast raczej tu widzę romans, relacje na krótki czas, bo to się może szybko rozwinąć dosyć szybko, no szybko, może się rozwinąć, ale widzę tutaj raczej relacje gorącego romansu, taki, taki gorący romans, niż, yy, niż yy, takiego już na sto procent zaangażowania się, chociaż u niektórych po takim początkowym etapie, gdzie powiecie, no tak, znowu się nie udało, może być takie przemyśl-, może dojść do takiego przemyślenia, takiej analizy, że jednak chcemy stworzyć coś trwałego. Dla niektórych na przykład z powodu pojawienia się ciąży, tak? Czyli na przykład już mieliście, mieliście się rozstać, ale ten romans zaowocował ciążą, w związku z tym być może będą jakieś przemyślenia w tej sprawie. Trójka mieczy wskazuje na to, że nie wszystko pójdzie jak, jak po maśle, dlatego tutaj też taka dojrzała decyzja mi się pokazuje w postaci karty śmierci, a śmierć to jest dojrzałe podejście, taka transformacja, przemyślenie czegoś, ale jest to bardzo, bardzo świadome i takie w odpowiednim momencie. Tyle ode mnie dla Was. Życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę dużo miłości. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.